O nie! Mój salon otwiera się za tydzień, a ja zapomniałam o kasie fiskalnej. Jak ja to teraz zrobię?
Tyle mam na głowie. I jeszcze ta kasa fiskalna. Kiedy ja mam się tym zająć?
Chcę założyć firmę, nie mam z kim zostawić malucha. Jak mam jeździć i załatwić kasę fiskalną?
Dziś swoją kasę kupiłam w Sale System. Wypełniłam formularz online i zajęli się wszystkim. Zdalnie i bez nerwów.
Czekamy na Państwa kontakt. Wystarczy przejść do opisu wideo i wysłać nam formularz kontaktowy. Skontaktujemy się z Państwem jeszcze dziś.
Z nami dowiesz się, jak uzyskać zwrot siedemset złotych z Urzędu Skarbowego. Więc nie zwlekaj! Sale System. Twój partner w biznesie.
Witajcie w naszej dzisiejszej analizie. Bierzemy na warsztat y, coś, co na pierwszy rzut oka może wydawać się no, dość prozaiczne, ale kryje w sobie naprawdę fascynujące wyzwania. Pomyślmy o prowadzeniu takiego biznesu jak parking albo wypożyczalnia kajaków czy rowerów górskich.
Mhm.
Tam biuro to często, wiesz, jakaś mała budka, a praca odbywa się pod gołym niebem.
W słońcu, w deszczu.
Dokładnie, w ciągłym ruchu, pod presją czasu. W takich warunkach no, standardowy tablet z aplikacją albo laptop po prostu no, nie przetrwa dnia.
Po prostu się nie sprawdzi.
Dlatego w materiałach, które analizujemy, naszą uwagę przykuło jedno kon- y, konkretne rozwiązanie technologiczne. Mobilna kasa fiskalna Posnet Mobile dwa Online.
I nasz cel jest prosty.
Sprawdzić, czy to działa. Właśnie, chcemy sprawdzić, czy to urządzenie jest faktycznie tak dopasowane do tych trudnych warunków, jak sugerują opisy. Zrozumieć, czy to tylko, wiesz, zbiór fajnych funkcji, czy może spójna, przemyślana filozofia projektowania.
I to jest kluczowe pytanie, bo wiesz, na rynku mamy takie, powiedzmy, napięcie. Z jednej strony jest trend na uniwersalność, tak? Jeden smartfon, jedna aplikacja ma załatwić wszystko.
Mhm.
A z drugiej strony, zwłaszcza w zastosowaniach profesjonalnych, wraca się do idei sprzętu specjalistycznego, zintegrowanego. I ten przypadek, no, wydaje się idealnym przykładem tej drugiej filozofii. Zobaczymy, czy to krok w tył, czy może właśnie ewolucja.
Doskonale, to nam wyznacza ramy. No dobrze, to wejdźmy w szczegóły. Sercem tego systemu, jak wynika z materiałów, jest funkcja rozliczania usług czasowych, ten system Start-Stop.
Tak, na papierze brzmi to idealnie. Klient dostaje kwit przy wjeździe, przy wyjeździe pracownik go skanuje i kasa sama wszystko liczy. Proste i skuteczne.
Ale wiemy, że diabeł tkwi w szczegółach. Jakie tu mogą być, no nie wiem, punkty zapalne w realnym świecie?
Co się stanie, jak klient zgubi ten bilet wjazdowy?
O, to jest świetne pytanie, bo ono dotyka sedna różnicy między teorią a praktyką.
No właśnie.
W starym systemie, wiesz, zgubiony bilet to był chaos. Szukanie w zeszycie, kłótnia z klientem, naliczanie jakiejś kary. A tutaj, o ile system jest dobrze zaprojektowany, ten problem jest, no, zminimalizowany.
W jaki sposób?
Ten kwit wjazdowy to najczęściej wydruk z kodem Q R. A ten kod to nic innego jak unikalny identyfikator. Taki klucz do transakcji zapisanej w pamięci urządzenia.
Aha, czyli w samym kodzie nie ma informacji o czasie.
Nie, to tylko klucz do wpisu w bazie.
Czyli jeśli klient zgubi papier, ale na przykład zrobił mu zdjęcie telefonem?
To pracownik może zeskanować kod z ekranu i wszystko zadziała. Dokładnie tak.
Okej.
Co więcej, w bardziej zaawansowanych systemach można to powiązać z numerem rejestracyjnym albo numerem telefonu. Wtedy zgubienie kwitu w ogóle przestaje być problemem.
Rozumiem.
Ale największą wartością jest tu po prostu automatyzacja. Eliminacja błędu ludzkiego. Pomyśl o pracowniku, który w szczycie musi obsłużyć kolejkę dziesięciu samochodów.
Presja jest ogromna.
Ogromna. Ręczne liczenie, odejmowanie minut to prosta droga do pomyłki. A każda pomyłka to albo strata dla firmy, albo, no.
Niezadowolony klient.
Dokładnie. A tutaj cały proces myślowy jest scedowany na maszynę. I ona robi to w ułamek sekundy. I zawsze tak samo.
Czyli innowacją jest nie tyle sam pomysł, co zamknięcie go w jednym niezawodnym procesie na jednym urządzeniu. A to prowadzi nas do samego urządzenia. W materiałach dużo miejsca poświęcono jego fizycznym cechom, że jest lekkie, poręczne, mieści się w kieszeni.
Mhm.
Ale na rynku jest wiele małych urządzeń, co sprawia, że to konkretne ma być lepsze do pracy w terenie. Mówi się na przykład o baterii. Wytrzymuje do dwudziestu godzin. Czy to w ogóle jest realne? Przy wbudowanej drukarce, skanerze i ciągłym połączeniu z siecią?
Wiesz, ta liczba, dwadzieścia godzin, zawsze budzi zdrowy sceptycyzm. I słusznie.
No właśnie.
Producenci często podają wartości dla, powiedzmy, idealnych warunków. Praca w trybie czuwania, okazjonalne użycie, ale w sprzęcie profesjonalnym te testy są zazwyczaj bardziej rygorystyczne.
Czyli?
Trzeba założyć, że te dwadzieścia godzin to nie jest ciągłe drukowanie, ale raczej typowy cykl pracy. Okresy bezczynności przeplatane intensywnymi momentami. Ale kluczowe jest co innego.
Co takiego?
Nawet jeśli w bardzo intensywny dzień bateria wytrzyma dwanaście czy czternaście godzin, to i tak pokrywa to całą zmianę pracownika. A dzięki złączu U S B C problem ładowania praktycznie znika.
A, właśnie. To U S B C wydaje się takim drobiazgiem, a chyba ma ogromne znaczenie praktyczne.
Ogromne. To jest koniec z dedykowanymi, nietypowymi ładowarkami.
Które zawsze się gubią.
Zawsze.
I wtedy sprzęt jest unieruchomiony na kilka dni. A tutaj pracownik może podładować kasę w samochodzie, z zapalniczki albo z tego samego powerbanku, którym ładuje swój telefon. To jest fundamentalna zmiana. Daje poczucie bezpieczeństwa.
Niezależność.
Tak, ale wracając do samej konstrukcji, ta cała filozofia zintegrowanego urządzenia ma też swoją hmm, drugą stronę medalu.
To znaczy?
Mamy tu klasyczny dylemat. Integracja kontra modułowość. Zintegrowane urządzenie, jak to, jest eleganckie, szybkie, wygodne. Wszystko w jednym miejscu, ale to też pojedynczy punkt awarii.
Aha.
Czyli jak zepsuje się skaner?
To całe urządzenie musi iść do serwisu.
A w podejściu modułowym, gdzie masz smartfon, osobny terminał, drukarkę na Bluetooth.
To awaria jednego elementu nie zatrzymuje biznesu.
Dokładnie. Można szybko podmienić zepsutą drukarkę. Jest to bardziej nieporęczne, jasne, trzeba nosić trzy rzeczy, ale jest w pewnym sensie bardziej odporne. Wybór zależy od priorytetów. Czy stawiamy na maksymalną szybkość, czy na absolutną, no, redundancję.
To jest bardzo ciekawy punkt widzenia. Nie ma go wprost w materiałach. To pokazuje, że nie ma jednego idealnego rozwiązania dla wszystkich. Skoro poruszyliśmy temat skanera, opisy podkreślają, że to zintegrowany skaner kodów dwa D. Dlaczego akurat dwa D, a nie zwykły, jednowymiarowy jak w supermarkecie? Czy to tylko chwyt marketingowy?
Nie, nie. To jest bardzo istotna różnica techniczna. Skanery jeden D, te od kodów kreskowych, czytają tylko prostą sekwencję cyfr.
Okej.
Skanery dwa D czytają kody matrycowe, czyli popularne Q R kody. A ich przewaga w zastosowaniach parkingowych jest, no, ogromna.
Na przykład?
Po pierwsze, kod Q R może przechować o wiele więcej informacji. Po drugie, i ważniejsze, jest o wiele bardziej odporny na uszkodzenia.
A, czyli zagnieciony bilet.
Zagnieciony czy lekko zabrudzony bilet z kodem jeden D może być już nieczytelny. A kod Q R ma wbudowane mechanizmy korekcji błędów. Nawet jeśli część jest zniszczona, skaner wciąż potrafi go odczytać.
No i można go skanować z ekranu telefonu, jak już mówiłyśmy.
Dokładnie. To otwiera zupełnie nowe możliwości.
Czyli ta szybkość działania, o której piszą, nie wynika tylko z samego skanera, ale też z technologii kodu. To wszystko składa się na proces rozliczenia, ale na końcu trzeba przyjąć płatność.
Mhm. I tu wchodzimy na grząski grunt. Gotówka kontra płatności elektroniczne. W materiałach podkreślono wbudowaną obsługę płatności BLIK bez osobnego terminala. Czy to wystarczy?
BLIK to, wiesz, fascynujący polski fenomen. I jego integracja jest bardzo mądrym ruchem. To najszybsza i najtańsza forma płatności bezgotówkowej przy małych kwotach.
Nie wymaga dodatkowego sprzętu.
Właśnie. A dla biznesu, gdzie liczy się każda sekunda jak na bramce wyjazdowej, to jest idealne.
Ale.
Ale poleganie wyłącznie na Bliku byłoby strategicznym błędem. Nadal ogromna część rynku, zwłaszcza turyści z zagranicy czy klienci biznesowi, posługuje się wyłącznie kartami.
I dlatego w materiałach zaznaczono, że urządzenie bez problemu współpracuje z zewnętrznymi terminalami.
Dokładnie tak. I to jest przejaw dojrzałego myślenia o produkcie. Zamiast zmuszać przedsiębiorcy do wyboru albo albo, dają mu elastyczność. Chcesz działać minimalistycznie? Używaj Blika. Twoi klienci chcą płacić kartą? Podłączasz dowolny terminal.
Czyli nie zamykają żadnej drogi.
Właśnie. To pokazuje, że projektanci rozumieją, że rynek nie jest jednolity. To, co działa w małej wypożyczalni rowerów, niekoniecznie sprawdzi się na dużym parkingu. Ta elastyczność jest kluczowa.
Została nam jeszcze jedna, bardzo ważna, choć może mniej ekscytująca kwestia. Łączność. Kasy online muszą być stale połączone z centralnym repozytorium kas. Jak to pogodzić z mobilnością?
No tak. Materiały mówią o dwóch wersjach. Z Wi-Fi i z modemem L T E. To wydaje się dość oczywiste, ale czy za tym wyborem kryje się jakaś głębsza decyzja biznesowa?
Zdecydowanie. To nie jest tylko kwestia techniczna, to jest decyzja strategiczna.
Rozwiń to myśl.
Wybór wersji z samym Wi-Fi jest, powiedzmy, uzasadniony ekonomicznie, jeśli działasz w jednym stałym miejscu. Na przykład w stróżówce na parkingu, gdzie masz niezawodny internet, jest taniej.
Okej.
Ale wersja z modemem L T E to coś więcej niż wygoda. To jest bilet do całkowitej niezależności.
Co to znaczy w praktyce?
To znaczy, że biznes nie jest przywiązany do jednego miejsca. Przedsiębiorca może dziś prowadzić parking przy plaży, jutro obsługiwać festyn na drugim końcu miasta, a pojutrze wypożyczalnię w górach.
Dokładnie. Wszędzie tam, gdzie jest zasięg sieci komórkowej, jego kasa działa i jest w pełni legalna. To jest ogromna przewaga dla biznesów sezonowych czy eventowych.
Czyli wyższy koszt urządzenia z modemem to tak naprawdę inwestycja w elastyczność modelu biznesowego.
Tak. To decyzja o tym, czy firma ma być stacjonarna, czy w pełni mobilna.
To ciekawe, jak wybór modułu łączności definiuje model biznesowy. A na koniec spójrzmy na finanse. W materiałach jest mowa o konkretnej ofercie, o rabatach, ulgach. Nie będziemy tu oczywiście cytować reklamy.
Jasne.
Ale jest tam mowa o pewnych modelach finansowania. Leasing, raty spłacane z obrotu na terminalu. Czy to standard na rynku?
To jest coraz popularniejszy, ale wciąż bardzo ważny trend. On jakby demokratyzuje dostęp do nowoczesnych technologii. Tradycyjnie zakup kasy czy terminala to był wydatek inwestycyjny, tak zwany capex.
Trzeba było wyłożyć całą kwotę na start.
Właśnie.
A dla małej, startującej firmy to mogła być bariera nie do przejścia. A modele takie jak leasing czy te innowacyjne raty powiązane z obrotem zmieniają całą dynamikę.
W jaki sposób?
Przenoszą koszt z wydatku inwestycyjnego na operacyjny, czyli OPEX. Firma nie musi zamrażać gotówki. Płaci niewielki miesięczny koszt, który jest częścią jej bieżącej działalności. A model, w którym mały procent od każdej transakcji bezgotówkowej automatycznie spłaca ratę, jest po prostu genialny.
Koszt pojawia się tylko wtedy, gdy firma zarabia.
Dokładnie. Urządzenie niejako samo na siebie zarabia. To dramatycznie obniża próg wejścia. Pozwala nawet najmniejszym przedsiębiorcom korzystać z narzędzi, które do niedawna były zarezerwowane dla dużych graczy. To nie jest tylko oferta. To strategiczne narzędzie wspierania małego biznesu.
Dobrze, zebrałyśmy naprawdę sporo wątków. Spróbujmy to jakoś podsumować. Co nam z tego wszystkiego wynika? Na podstawie tej analizy urządzenie Posnet Mobile dwa Online to coś więcej niż mobilna kasa. To przykład narzędzia zaprojektowanego z no, chirurgiczną precyzją pod bardzo konkretny scenariusz.
Mhm. Obsługa usług czasowych w trudnych warunkach. Najważniejsze wydają mi się tu trzy filary. Po pierwsze, automatyzacja, która eliminuje błędy. Po drugie, fizyczna odporność i niezależność energetyczna. I po trzecie, elastyczność w przyjmowaniu płatności.
Zgadzam się? W stu procentach. Ale dodałbym do tego szerszy kontekst. To urządzenie jest materialnym dowodem na to, że filozofia jedna aplikacja do wszystkiego ma swoje granice.
Tak.
W świecie, gdzie liczy się niezawodność, szybkość, prostota obsługi w stresujących warunkach, specjalistyczny, dedykowany sprzęt wciąż wygrywa z uniwersalnym smartfonem. To powrót do idei narzędzia idealnie dopasowanego do zadania. To dobre porównanie.
Nikt nie próbuje wkręcać śruby widelcem, prawda? Chociaż teoretycznie się da. Tutaj mamy do czynienia z profesjonalnym wkrętakiem, a nie scyzorykiem, który ma sto różnych, ale średnio działających funkcji.
To świetne podsumowanie. I zostawia mnie z jedną prowokującą myślą na koniec.
Słucham. Skoro mamy tu tak precyzyjnie skrojone rozwiązanie dla branży parkingów i wypożyczalni, to rodzi się pytanie, ile jeszcze takich nisz czeka na swoją technologiczną rewolucję?
Mhm. Pomyślmy o mobilnym groomerze dla psów, o fotografie ślubnym, o rzemieślniku na targu.
Wszyscy oni dziś często zmagają się z niedoskonałymi uniwersalnymi rozwiązaniami. Łączą telefon z terminalem, z drukarką.
Wszystko ledwo mieści się w torbie. Dokładnie. Jak bardzo zmieniłaby się ich praca, gdyby ktoś zaprojektował dla nich jedno, zintegrowane, szyte na miarę narzędzie, które po prostu działa. To pokazuje, jak wiele jest jeszcze do zrobienia w projektowaniu technologii, która naprawdę służy ludziom.
Pięknie, wszystko do ostatniego grosza poszło na remont. Ale kasa fiskalna? Bez niej nawet nie mogę zacząć.
No i świetnie. Podnośnik pierwszej klasy. Ale jak ja teraz zapłacę za kasę fiskalną?
Miałam to samo. Pomogli mi w Sale System. Skorzystałam z rat płaconych bezpośrednio z terminala płatniczego.
Tak, to najlepszy wybór na początek. Zaczęłam spłacać raty dopiero po czternastu dniach od zakupu kasy fiskalnej. Czekamy na Państwa kontakt. Wystarczy przejść do opisu wideo i wysłać nam formularz kontaktowy. Skontaktujemy się z Państwem jeszcze dziś.
Z nami dowiesz się, jak uzyskać zwrot siedemset złotych z Urzędu Skarbowego. Więc nie zwlekaj! Sale System. Twój partner w biznesie.